Wstążka. Jest to obszar w górnej części okna programu PowerPoint. Wskazuję właśnie kursorem myszy obszar wstążki. Dzięki wstążce najbardziej popularne polecenia znajdują się na pierwszym planie i nie trzeba ich szukać w różnych częściach programu przy wykonywaniu najczęstszych czynności. Taka zmiana ma zdaniem twórców ułatwić i przyspieszyć pracę. Dzięki wstążce polecenia znajdują się w optymalnym położeniu. Na wstążce znajdują się trzy rodzaje składników. Pierwszym z nich są karty. Mamy kolejno karta narzędzia główne. Zawartość tej karty zawsze wyświetlana jest po uruchomieniu programu PowerPoint. Kolejną kartą jest karta wstawianie, projektowanie, przejścia, animacje, pokaz slajdów, recenzja, widok. Kolejnym elementem wstążki są grupy. Każda z kart zawiera kilka grup, w których znajdują się spokrewnione ze sobą elementy. Na przykład mam tutaj kartę narzędzia główne i mamy grupę schowek, grupę slajdy, grupę czcionka, akapit, rysowanie, edytowanie. Kolejnym składnikiem wstążki są polecenia. Polecenie oznacza przycisk, pole do wprowadzania informacji lub menu. Jak można zauważyć, na wstążce znajduje się wiele przycisków, które służą do wykonywania zupełnie różnych czynności. Na pierwszy rzut oka pewne polecenia z poprzednich wersji programu PowerPoint mogą być niewidoczne. Nie należy się tym przejmować. Niektóre grupy mają małą ukośną strzałkę w prawym dolnym rogu. Ta strzałka nosi nazwę Uruchom okno dialogowe. W przypadku jej kliknięcia nastąpi wyświetlenie większej liczby opcji powiązanych z daną grupą. Często będą one wyświetlane w postaci okna dialogowego znanych z poprzednich wersji programu PowerPoint. Mogą także przybrać wygląd okienka zadań o znanym wyglądzie. Przycisk Menu Plik.
Po wskazaniu kursorem myszy i kliknięciu w przycisk Plik wyświetlane zostanie menu oferujące dostęp do najważniejszych operacji związanych z plikami oraz opcji kontrolujących pracę aplikacji. Menu to składa się z dwóch części. W jego lewej kolumnie widoczne są najważniejsze polecenia i grupy poleceń związane z plikami programu PowerPoint, zaś w prawej wyświetlane są rozwinięcia grup lub lista ostatnio używanych plików. Na ekranie programu najbardziej rzucającą się w oczy częścią jest pusty jeszcze slajd tytułowy, stanowiący obszar roboczy. To na nim umieszczane będą poszczególne obiekty, takie jak tekst czy grafika stanowiące zawartość slajdów. Z lewej strony ekranu widoczne są karty Slajdy oraz Konspekt, dzięki którym można się zorientować w układzie swojej prezentacji. W karcie Slajdy wyświetlane będą miniatury utworzonych slajdów. W panelu Slajdy możemy m.in. oglądać, usuwać, duplikować i przemieszczać slajdy. Panel Slajdy można zamknąć, klikając w krzyżyk w jego prawym górnym rogu. W celu jego ponownego otwarcia należy wybrać kartę Widok. Następnie w grupie Widoki prezentacji należy wskazać kursorem myszy przycisk o nazwie Normalny i zatwierdzić, naciskając raz lewy przycisk myszy. Jeżeli okaże się, że miniatury slajdów nie są w nim widoczne, trzeba kliknąć w zakładkę Slajdy.